Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha, gdzie gram dekami widzów, czyli Waszymi dekami. Dziękuję wszystkim, którzy właśnie zostawiają swoje deki w komentarzu, więc jeżeli chcecie być na odcinku pozdrowieni, wyróżnieni, to piszcie swoje deki, a może w następnym odcinku to Ty, kochany, albo Ty, kochana, się pojawisz. Także czekam na Wasze propozycje, a dzisiaj zagram dekiem od Micha. Tak się prezentuje, jest Golem, Night Witch, Bomber, Prince, Batsy, Baby Dragon, Strzałki i Tornado. Dziękuję Ci, Michu, za komentarz, pozdrawiam Cię bardzo gorąco i mam nadzieję, że coś fajnego na arenie uda mi się pokazać tym dekiem, także żeby już nie przedłużać, to lecę z pierwszą walką. Także trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że będzie totalnie kozacko. No i trafił mi się dwunasty level, więc nie może być przypału. <laughs> No, wiecie jak to jest, no. Dobra, lecimy z pierwszą, z pierwszą rozgrywką, czyli ja wyrzucam golema od Kinga. Szyb... <clears throat> Dobra. Mm. Powiedzmy, że tego w ogóle nie było, tak? E, no, mój golem sobie tam powolutku, powolutku, powolutku idzie. Mam... Dobra, jest armia szkieletów, więc ja postawię na strzałki. On już batsy wykorzystał, więc nie ma nic latającego prawdopodobnie. Więc ja teraz sobie robię taki malutki push. O ty cholero mała. O ty cholero mała. Jezus. Ach, nie lubię grać na Giant Skeletona, ale nie jest jeszcze aż tak tragicznie, jak może się wydawać. Nie jest aż tak tragicznie. Ja muszę użyć batsy. I zobaczymy. On pewnie da zapa. Jednak nie. Jednak nie. Będziemy teraz bronić się w ten sposób, czyli Prince kontra Tornado. I zobaczymy, czy... Nie, w sumie postawi armię szkieletów, to jest pewne. Dokładnie tak. Więc lecę z Baby Dragonem. Powiem Wam, że ciekawie zapowiada się ten mecz. I mam nadzieję, że uda mi się wygrać, bo wiecie, to są wasze deki i te deki nie powinny być teoretycznie złe. Ale w praktyce wiadomo jest, jest inaczej, więc teraz będę się bronić wiedźmą i bomberem. Całkiem nieźle mi to wyszło. O! Pojawił się tutaj jeszcze Magic Archer. Wow! No i koniec. No i ko... <gasps> Noż kurde mać!
Co ty nie powiesz? Balonika jeszcze masz. I on uderzy. Aj, aj, aj. No to lecimy z grubej rury. W takim razie lecimy z golemem. pięćset sześćdziesiąt pięć H P. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby, <laughs> gdybym miała tutaj e, bardziej moc-, mocniejszego spela. Ale no niestety nie można mieć wszystkiego. Pojawi się pewnie armia szkieletów, więc ja mogę zrobić. Kurde, tak, tak, tak mogę zrobić. Nie, proszę, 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 proszę. Please. Ajajaj. Jest, udało mi się, udało mi się. Ale za chwilę poleci, wiecie co? Balon. Dokładnie tak. Pojawił się balon, więc lecimy szybciutko z tornadem. Lecimy z Prince'em. Wyrzucę w ciemno strzałki. Trochę za późno. Zablokuje mnie? Tak jest, zablokował mnie Giant Skeletonem. Ale powiem wam, nie powinno być przegranej. Nie powinno być przegranej. No ale no wiadomo. Jak to w życiu bywa? Jak to w życiu bywa? Szybko tornado! Pięknie! Bardzo ładnie. Bardzo ładnie udaje mi się zagrać tym tornadem. Bądźcie ze mnie dumni. Ja nawet nie mam kiedy wypuścić yy, golema. No nie mam kiedy. Ale te strzałki to w ogóle była katastrofa. Za jedenaście sekund będzie trzy razy Eli. Więc ja będę już działać. Będę już działać. I lecimy z golemem. Lecimy z bomberem. Lecimy z Prince'em. Lecimy z tornadem. Ze strzałkami. Z batsami ponownie. I będzie już totalny win. Będzie już win. Ej, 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 ej. Dawaj, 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 dawaj. Strzałki mają ile? O, o. O, o, pięćdziesiąt cztery H P. Tornado ile ma? siedemdziesiąt. I mamy wygraną. Pierwsza wygrana dekiem Micha. Także ja jestem z siebie mega dumna. Mam nadzieję, że Michu, ty, Michu, ty też jesteś ze mnie dumny. I lecimy z kolejną walką. Pięknie! Bardzo ładnie. Powiem wam, że cieszę się. Bardzo, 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 bardzo się cieszę. I zobaczymy, czy druga walka będzie również taka ekscytująca i wspaniała jak poprzednia. I czy też właśnie, kurczę, wygram. Okej, lecą ponownie bacy, więc mam nadzieję, że nie będzie Lumberjacka ponownie.
Pojawił się Miner, a ja teraz mogę sobie zrobić taki mały push. Prince kontra Baby Dragon. Ajajaj. Pojawił się Dariusz. No i jest oczywiście co? Znienawidzony przeze mnie Elektrodragon. Powiem wam, że strasznie nie lubię Elektrodragona. On mi tak wszystko psuje. Ale czy uda mi się aktywować Kinga? No nie bardzo. No z moimi zdolnościami to, to naprawdę bywa czasami ciężko. No jak na razie jest taka mała lipa. Bo jeszcze nawet mu nie dotknęłam wieży. Co jest naprawdę słabe. Ale teraz będę lecieć z golemem. Będę dokładać właśnie mojego bombera, Baby Dragona, Prince'a jak się uda. Czy się uda, no to już jest inna sprawa, co nie? Ale najgorsze jest to, że on ma właśnie tego Elektrodragona. Ale ja też tutaj mam tornado, więc nie powinno być aż tak źle w sumie, nie? Nawet, nawet ładnie zagrałam. Nawet bardzo ładnie. Jestem w totalnym szoku. Nie powinnam używać strzałek, bo i tak golem pęknie i to wszystko rozwali, ale no dobra. No i zrobił się taki malutki remis na wieżach. Więc no zobaczymy, czy mi się to uda fajnie ogarnąć. No dawaj golem, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj szybciutko. Ej, ja normalnie tak czułam, że będzie balon. Normalnie, kurde, czułam to w kościach. No i teraz balon walnie i już jest po wieży. Już jest... O, jeszcze ma fireballa. Ciekawe. Ale ja teraz go na maksa spuszuję. Zobaczcie sobie, polecę na drugą stronę. Rzucając bombera i Prince'a. Do tego wszystkiego dołożę batsy. Jezus Maria. No było blisko, no powiedzmy sobie szczerze, było blisko. I ja teraz będę się musiała troszeczkę obronić. Przed Lumberjackiem. Okej. Nie jest źle. Nie jest źle. Zużyję strzałki. Czy mi to coś da? Nawet w sumie nie tak źle wyszło. Byle teraz tylko obronić się przed balonem i będzie gicior, nie? I będzie totalny gicior, hicior. Ej, normalnie cieszę się, że w tym deku jest tornado, bo zobaczcie sobie, jak tornado dużo mi tutaj pomaga, nie? Teraz leci ogromny push z mojej strony, ale nie, musiał pojawić się nieszczęsny fireball. Ale baby! Na jeden H P przeżył. Na jeden H P. I lecę ponownie z Night Witch.
Za chwilę będę dokładać golema od środka. Tak będzie mi najwygodniej. Dorzucę sobie strzałki. Walniemy sobie szybciutko. O, właśnie tak. I mamy kolejną wygraną, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Także deck, deck od Micha jest jak najbardziej op. Dziękuję Ci jeszcze raz, pozdrawiam gorąco. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i piszcie swoje deki w komie, a może w następnym odcinku się pojawicie. Jeszcze zrobię taki szybki opening na sam koniec. I bach, legenda, ale nie, nie tym razem. No i ja się z Wami żegnam i do usłyszenia jutro. Bye!